Siema, siema ziomeczki, jak słychać? Yo, yo, yo. Ziomeczki, przerzuciłem kamerę i nie wiem, jak to teraz zrobić, żeby ją wrócić. Siema i połamania. Siema, siema. Buongiorno, widać i słychać. Bardzo dobrze. Tylko zrąbałem, bo przerzuciłem tą kamerę. I w żaden sposób nie mogę teraz jej przerzucić. Siemaneczko, siemaneczko. No nie wiem, jak mam wziąć na siebie, powiem wam, kamerę. Siema, jest okej, jest okej. Poczekajcie ziomeczki, kurczę, bo ja nie wiem, jak to zrobić teraz. Siema, żal w pracy siedzieć, siemaneczko. Hejka, hejka. Czekajcie, powiem wam tak, ja się tutaj, kiedy do Polski, bo ostatni live przegapiłem. dwudziestego drugiego lecę. Z soboty na niedzielę. Poczekajcie, ja się tutaj rozłączę i... Bo ja nie wiem, co tu się stało. No kurczę, wcześniej mogłem normalnie przerzucać, a teraz jest jakaś padaka. Postaw jest gitara. Ale ja nie będę widział, wiesz, a ja tu chcę operować. Odpalę się jeszcze raz, poczekajcie.